W siedemdziesiątym dziewiątym roku naszej ery doszło do erupcji wulkanu Wezuwiusza. W wyniku tego zostało zniszczone i, i pogrzebane pod kilkumetrową warstwą popiołów miasto Pompeje. Ale to nie tylko Pompeje zostały zniszczone. Oprócz Pompei było to na przykład jeszcze jedno miasto, Herkulanum. Dokładna data to dwudziesty czwarty, tylko do końca nie wiemy, czy był to sierpień, czy był to, to październik siedemdziesiątego dziewiątego roku. Ale już kilka lat wcześniej, piątego lutego sześćdziesiątego drugiego roku, sześćdziesiąt pięć procent Pompei zostało zniszczonych w wyniku trzęsienia ziemi. Oczywiście nikt się nie spodziewał wybuchu wulkanu. Wezuwiusz wcześniej wybuchł niejako, miał erupcję w ósmym wieku przed naszą erą, czyli prawie tysiąc lat był nieaktywny. To tak jakby obok nas była jakaś góra porośnięta lasami, z polami i nagle eksplodowała. Skąd o tym wszystkim wiemy, skąd znamy taką dokładną relację? Dzięki świadkowi, który to opisał. Był, był to Pliniusz Młodszy i właśnie on opisał, że około południa doszło do wybuchu. W wyniku tego wybuchu spadł deszcz popiołu i kamieni. Spowodowało to pożary, zawalenia budynków, a także coś o wiele gorszego, czyli trujące gazy oraz powietrze, chmura powietrza o bardzo wysokiej temperaturze. Tak zwany obłok piroklastyczny, czyli chmura gazu o temperaturze dwieście, czterystu siedemdziesięciu pięciu, a może nawet czterystu stopni, czyli coś, co jest w stanie zabić człowieka w ułamku sekundy. I taki obłok najprawdopodobniej pędził z prędkością około stu sześćdziesięciu kilometrów na godzinę. Obecnie około dwóch trzecich tego miasta zostało mm, odsłonięte Pompei, ale te badania nadal trwają. Wybuch tego wulkanu nie był to wybuch taki, jak najczęściej sobie wyobrażamy, że po prostu płynęła lawa, która powoli płynęła i płynęła. W takim przypadku Pompeje były na tyle daleko od Wezuwiusza, że wszyscy by bez większych problemów uciekli. Był to właśnie wybuch, który spowodował wyrzut trujących gazów, bardzo gorących gazów oraz olbrzymi mm, ilości popiołów. Pompeje, Pompeje zostały przykryte pięcio-, sześcio, a w niektórych miejscach nawet siedmiometrową warstwą popiołów wulkanicznych. To dzięki właśnie tym popiołom w tak świetny sposób zachowały się tamto miasto.
O, dzięki tym odkryciom, badaniom archeologicznym udało się zbadać freski, mozaiki, domy, budynki gospodarcze, warsztaty i w niejako w o wiele lepszy sposób niż do tej pory wiedzieliśmy odwzorować, w jaki sposób takie miasta rzymskie, miasta tamtego okresu w rejonie śródziemnomorskim istniały, w jaki sposób działały, jak to wszystko wyglądało. Ta ilość informacji, którą nam dały Pompeje, naprawdę jest bardzo duża. Bardzo ciekawe jest to, że to drugie miasto, Herculaneum, też zostało zniszczone, ale ludzie próbowali stamtąd uciekać. Tylko kilka osób zostało znalezionych na ulicach zagrzebanych pod popiołami, a kilkaset osób zostało znalezionych nad morzem, tam gdzie próbowało uciec. Niestety ta chmura, obłok piroklastyczny, ta chmura gazu o dużej temperaturze w łatwy sposób tam dotarła i ich wszystkich zabiła. Natomiast w przypadku Pompei około, do tej pory znaleziono około dwa tysiące osób, które tam zginęły. Niektórzy twierdzą, że ta liczba osób, które zginęły w Pompejach, wynosiła około pięciu tysięcy. Nie wiemy, ile osób udało się uratować. Niektórzy twierdzą, że miasto to zamieszkiwało nawet do dwudziestu tysięcy osób, ale raczej o tym, ale jak na razie to są kwestie sporne. Oczywiście te badania archeologiczne nadal tam trwają. Co się stało z Pompejami? Gdy zostały pogrzebane, ludzie niejako po jakimś czasie o nim, o nich zapomnieli. Dopiero kilkaset lat temu rozpoczęły się te badania archeologiczne i niestety rozpoczęły się też kradzieże na olbrzymią skalę. Często naprawdę zorganizowane grupy kradły potężne ilości tych starożytnych, znajdujących się tam skarbów. No to nie są takie skarby, że to jest złoto, platyna, srebro, tylko freski, obrazy, rzeźby i bardzo duża ilość tych miejsc w Pompejach została właśnie ukradziona przez szabrowników, przez złodziei i później sprzedana w nielegalny sposób. Co by było, gdyby teraz taki wulkan wybuchł hmm, obok naszej miejscowości, obok naszego miasta? Gdyby to była taka erupcja jak wtedy, ona trwała wtedy trzy dni, ale ten trujące gazy, które poruszają się z prędkością około stu sześćdziesięciu kilometrów na godzinę, a może więcej, nie dałyby nam żadnych szans. Może nam się wydawać, że mamy samochody, samoloty, że jesteśmy w stanie przepowiadać te wybuchy wulkanów. Oczywiście wtedy były te wcześniejsze wstrząsy, to trzęsienie ziemi. Ludzie nie znali, no, technika, wiedza była wtedy na całkiem innym poziomie niż obecnie, ale gdyby to doszło do takiej erupcji, wybuchu wulkanu nagłego, to raczej nic byśmy nie byli w stanie zrobić. Oczywiście ci bardziej oddaleni mogliby uciec, ale w promieniu kilku, kilkunastu kilometrów raczej nikt nie miałby żadnych szans. I nie ochroniłyby nas ani samochody, ani współczesne budynki. Chmura piroklastyczna o tak wysokiej prędkości i temperaturze zabiłaby nas wszystkich. Dziękuję za uwagę, dziękuję za oceny, za komentarze. Zapraszam do zasubskrybowania i do spojrzenia do linków zamieszczonych w opisie. Dziękuję za uwagę.